Treść zamieszczona w mediach społecznościowych jak żywo przypomina teksty nielegalnego w mojej i nie tylko mojej ocenie Głównego Rzecznika Dyscyplinarnego Łukasza Urbańskiego. Szyk wyrazów w zdaniach, zastosowane zwroty i znajomość pewnych szczegółów daje mi prawo stwierdzić, że tekst ten wyszedł spod ręki celebryty walczącego niczym lew o utrzymanie się na stołku rzecznika. Nie wystawia dobrego świadectwa swoim propagandowo-bałwochwalczymi tekstami, w których sam siebie chwali i sam sobie wystawia lajki. Rzecznik kłamca, prawny konfabulant napisał.
Stanisław P., prawomocnie zawieszony w prawach członka Polskiego Związku Łowieckiego na 3 lata, nie wykonuje orzeczenia Głównego Sądu Łowieckiego. Nie zdał legitymacji myśliwego oraz pozyskuje zwierzynę w kilku obwodach. W związku z tym prowadzone jest już postępowanie prokuratorskie.
Takiej narracji sam Joseph Goebbels by się nie powstydził. Ile bezczelności trzeba mieć w sobie, aby takie kłamstwa i obelgi mogły przyjść do głowy. Prawda wygląda tak. Okręgowy Sąd Łowiecki w Lublinie, w skład którego weszli Maciej Burzyński, przewodniczący Stanisław Nowicki i Lech Bennett. Maciej Burzyński to adwokat, który potrafi w sądzie okręgowym przegrać 3 sprawy tylko jednego dnia i najwyraźniej potrzebuje dowartościować się na łatwiejszej do zaistnienia niwie, jakiej jest łowieckie bagno. Stanisław Nowicki, w tamtym czasie także adwokat, który podobnie jak Maciej Burzyński żadnych spektakularnych sukcesów w palestrze nie zanotował. Znany w środowisku łowieckim z serwowania bodajże najgłupszych orzeczeń. I Lech Bennett, wiejski przedsiębiorca, który także pragnący zaistnieć w łowiectwie. Wniosek o ukaranie dziennikarza sporządziła wschodząca, ale szybko zgasła gwiazda łowiecka, przez złośliwców nazywana Miss Solarium i Tapety, Alicja Fruzińska. Składając donos jako rzecznik prasowy Zarządu Głównego Polskiego Związku Łowieckiego w swoim piśmie Alicja Fruzińska zawarła brzmiące niczym rozkaz żądanie wykluczenia z Polskiego Związku. Motywami donosu Alicji Fruzińskiej były wystąpienia na kongresie i na komisji sejmowej. Jak przystało na rasowego donosiciela, Alicja Fruzińska zgromadziła mnóstwo kartek z idiotycznymi historiami, które w żaden sposób nie dotyczyły Stanisława Pawluka, a wyglądały jakby wyciągnięte psu z pyska brudne szmaty.
Najmłodsze historie, o których pisała donosicielka, sięgały 11 lat wstecz, a mimo to uznała je za wartościowe. Uzasadniając żądanie wykluczenia, Alicja Fruzińska pomówiła Stanisława Pawluka o wyrzucenie z koła, co nigdy w życiu nie miało miejsca. Wszelkie próby przypodobania się ówczesnemu kłamcy na stanowisku łowczego okręgowego Marianowi Flisowi źle się kończyły dla tych, co wyrzucenie chcieli realizować. Okręgowy Sąd Łowiecki w składzie jak wyżej pominął w swoim orzeczeniu te paszkwile i skupił się jedynie na działaniach Stanisława Pawluka jako dziennikarza, uzasadniając swoje antydemokratyczne i sprzeczne z konstytucyjnymi zasadami wolności słowa orzeczenie pseudosędziowie napisali. Wykorzystując sieć internetową na stronach YouTube, Łowiecki oraz dziennikłowiecki.pl zamieszczał własne wypowiedzi oraz publikował wypowiedzi innych osób, w których w sposób niedopuszczalny atakował organizację polskiego łowiectwa. W uzasadnieniu pseudosędziowie podali kilka cytatów, które mimo upływu prawie 5 lat obroniły się m.in. w utajnionych raportach z przeprowadzonych audytów oraz w licznych postępowaniach prokuratorskich i sądowych. Smaczku sprawie dodaje fakt, że rozprawa odbyła się zaocznie i z naruszeniem przepisów o zapobieganiu rozprzestrzeniania się wirusa COVID. Sąd Główny Łowiecki, mimo terminowo złożonego odwołania, robił wszystko, aby tego odwołania nie rozpatrzyć. Do neoprezesa Głównego Sądu Łowieckiego nie trafiły żadne racjonalne argumenty. Prawie wszyscy biorący udział w rozpatrywanych zaocznie wnioskach pełnią aktualnie, z wyjątkiem Miłosza Kościelniaka-Marszała, swą funkcję już trzecią kadencję, co stoi w sprzeczności z zapisem ustawowym o dwukadencyjności sędziów i rzeczników. Podający się za wielce utytułowanego prawnika Łukasz Urbański świadomie lub z niewiedzy pomija kilka mających dla tej sprawy wielkie znaczenie okoliczności. Pierwszy to fakt, że Stanisław Pawluk, nie znajdując możliwości załatwienia sprawy w procedurach wewnątrzorganizacyjnych, poszedł do sądu powszechnego i oczekuje na wyrok. Zgodnie z wieloma wyrokami sądów powszechnych różnych instytucji, kara nie jest prawomocna aż do chwili zapadnięcia prawomocnego wyroku. Druga to zapis w ustawie Prawo łowieckie, które nakazuje umorzenie postępowania dyscyplinarnego po upływie 5 lat od chwili popełnienia przewinienia.
Przepis ten obejmuje postępowanie przed rzecznikiem, postępowanie sądu łowieckiego i postępowanie wykonawcze. Skoro akt obwinienia z roku 2019 twierdzi, że to niby wyimaginowane przewinienie miało miejsce w czasie od 12 grudnia 2018 roku do 12 września 2019 roku, to oznacza, że w dniu 12 września 2024 roku sprawa powinna być umorzona. Zakładając nieprawdziwie, że Stanisław Pawluk dokonał niemożliwego i wykroczenie miało miejsce, to zgodnie z prawem ulega likwidacji. Co do postępowania prokuratorskiego, faktem jest, że powołana z naruszeniem zasad na zastępcę głównego rzecznika Marta Bajorek zredagowała donos, zawierając w nim szereg danych, których uzyskanie możliwe jest jedynie poprzez dostęp do dokumentacji Zarządu Głównego Polskiego Związku Łowieckiego, w szczególności do elektronicznej książki ewidencji myśliwych na polowaniu indywidualnym. Podała takie dane jak daty, czas przebywania w łowisku, zwierzyny do odstrzału itp. Okazuje się, że system informatyczny służy do totalnej inwigilacji członków Polskiego Związku Łowieckiego i udostępniany jest na prawo i lewo. W dalszej części owego paszkwila autor pisze:
Po królu kłusowników z materiału TVN, przeciwko któremu do Głównego Sądu Łowieckiego w dniu 23 czerwca 2025 roku złożony został przez pion Głównego Rzecznika Dyscyplinarnego PZŁ obszerny wniosek oskarżycielski, to kolejna osoba, której pali się grunt pod nogami. Nie ma świętych krów. Na to czekało 134 tysiące członków PZŁ.
Ciekaw jestem, co zrobi pion głównego rzecznika dyscyplinarnego, jeśli główny świadek oskarżenia stwierdzi, że to była prowokacja dziennikarska dla wywołania społecznie uzasadnionej dyskusji. Zapewniam, że w aktach sprawy poza zeznaniami i dowodami dostarczonymi przez ekipę Stanisława Pawluka nie ma żadnych dowodów pozwalających na stwierdzenie winy kogokolwiek. Łukasz Urbański zamiast pionu głównego rzecznika zaliczyłby poziom, czyli glebę.
Równocześnie szuka on wsparcia w osobie wiceministra Mikołaja Dorożały, manipulując opinią publiczną co do rzekomej bezczynności PZŁ w sprawie króla kłusowników.
W opisanej wyżej sprawie, a innych nie ma, Stanisław Pawluk nie potrzebuje żadnej pomocy ani koła ratunkowego. To nie minister rzuca koło ratunkowe Pawlukowi i królowi kłusowników, a Łukasz Urbański rzuca koło aferzystom, którzy wielokrotnie naruszali zasady gospodarowania finansami. Polowali za darmochę w OHZ-ach, a ich korzyści majątkowe uzyskiwane tylko na tych polowaniach sięgają kwoty 50 tysięcy złotych tylko w jednym roku.
Zakupienie przez PZŁ propagandowego tytułu Odpowiedzialności Społecznej i udział w gali, na której go wręczono pierwszej parze PZŁ Lisia Klaska, kosztował myśliwych 500 000 złotych. Skoro Łukasz Urbański jest taki prawy, na jakiego się kreuje, to z jakich powodów nie wszczął żadnego postępowania w wielu sprawach, które działy się za sprawą dawnego układu, w którym on jako łowczy okręgowy mianowany przez Jenocha uczestniczył? A jest się czym zająć, choćby po niedawnym wyroku zasądzającym od Pawła P. zwrotu nienależnie pobranej kwoty w wysokości około 40 tysięcy złotych, a jest to zaledwie pierwsza część wielkiej kwoty, jaką powinno dochodzić PZŁ. Powinien wyjaśnić, gdzie się podziały medale wykute z prawie szczerego złota na fałszywą rocznicę stulecia PZŁ. Kosztowały coś około 4 milionów złotych i nie spotkałem nikogo, kto by je chociażby widział, o otrzymaniu nie wspominając. Co z faktem wydania wielkich kwot, w tym na obchody tejże fałszywej rocznicy bez uchwały Naczelnej Rady Łowieckiej? Wszyscy w kraju widzieli te smętne, o niskiej frekwencji imprezy, które oprócz organizatorów nikomu w pamięć nie zapadły. Milion straty PZŁ na współpracy z Forest, którzy na audytu szacują na 7,6 miliona złotych.
Stanisław P. w swoim materiałach obraża wspólną sprawę i pion głównego rzecznika dyscyplinarnego oraz władze związku, na co nie ma zgody.
A może jest akurat odwrotnie?
Powiem tylko tyle, że jedna sprawa była najbardziej nagłośniona medialnie, a druga sprawa dotyczy pewnego reformatora, który chciał sprywatyzować tam Związek Łowiecki, a przy okazji, gdy Główny Sąd Łowiecki zakazał.
Kto jak nie Łukasz Urbański wycierał sobie kłamliwie wargi, wyzywając go od kłusowników, reformatorów itp. Kto jak nie Dariusz Woźniak, prezes Związku Zawodowego Myśliwych, którzy zawodowcami nie są. W publicznych wypowiedziach zarzucał m.in. Stanisławowi Pawlukowi urwanie się z czerwonego koryta, żywienia się resztkami, czy gloryfikował idiotyczne działania, w których łowiecki parlament podjął kuriozalną uchwałę celem skierowania szeregowego myśliwego do rzecznika dyscyplinarnego.
Trzeba głośno powiedzieć, że Stanisław P. łączy siły z Mikołajem Dorożałą, z którym się spotyka. Jak pamiętamy, wiceminister dość często powtarzał, że przychodzili do niego myśliwi z prośbą o interwencję i reformy w łowiectwie. To teraz już wiemy, którzy.
Doktor nauk prawnych, jak tytułuje się Łukasz Urbański, swój dyplom chyba kupił w Collegium Tumanum. Zarzucanie dziennikarzowi, że uczestniczy w konferencjach prasowych czy posiedzeniach komisji sejmowych, na których poruszane są sprawy interesujące myśliwych, urąga całemu pionowi prawników.
W swojej bezpardonowej walce o zachowanie stołka rzecznika Łukasz Urbański bardzo brzydko chwyta się garstw konfabulacji i oszczerstw. Stanisław Pawluk spotykał się z ludźmi każdej strony areny politycznej. Najwyraźniej swoją pracę, dystansując się od polityki, czego sobie zafiksowany kierunkowo Łukasz Urbański wyobrazić nie potrafi. Czy się spotkał z ministrem Dorożałą? Wątpię. Zapewne z takiego spotkania byłaby jakaś relacja medialna. Jest nam także wiadomo, że do ministra Dorożały dobijają się wszyscy ci, którzy mają dość kolesiostwa, złodziejstwa oraz panoszenia się małej grupy tych, którzy podporządkowali sobie Związek Łowiecki prywatnym interesom. Odwiedzają ministerstwo uczciwi, którzy dyskryminowani są podobnie jak Stanisław Pawluk za ujawnianie przekrętów albo w bezczelny sposób zostali pozbawieni możliwości polowania.
Do byłego prezesa NRŁ, któremu marzy się powrót do władz Zrzeszenia oraz wszystkich ze starej nomenklatury, dołączył kolejny pseudoreformator.
Nie wiem, czy prezes Naczelnej Rady reformuje Zrzeszenie, czy nie. Jeśli chciałby powrotu starej nomenklatury, to zapewne Łukaszowi Urbańskiemu, byłemu łowczemu okręgowemu z czasów starej nomenklatury, nic by nie zagrażało. Tak samo jak i starej nomenklaturze skupionej wokół wspólnej sprawy, której twórcą są m.in. były sędzia Głównego Sądu Łowieckiego, były prezes i redaktor naczelny Łowiec Polski i im podobni.
Jak się dowiedzieliśmy, minister Henning Kloska na nowo rozpatruje możliwość uchylenia uchwał powołujących obecną Radę, pion dyscyplinarny w związku z ich członkami. A ta cała procedura miałaby się odbyć na wniosek kilku karierowiczów z dawnych elit żądnych władzy przywilejów.
Minister Hennig-Kloska powinna jak najszybciej pogonić ze stanowisk nieprawnie powołanych sędziów i rzeczników. Jej błędem negatywnie skutkującym, a nawet odbijającym się na wynikach wyborczych jest bezczynność w tej sprawie. Utrzymując nadal ten bezprawny stan, pogarsza nie tylko sytuację prawną w samym Związku Łowieckim, ale także potęguje niezadowolenie społeczne. Premier Donald Tusk nie
Pytanie, czy premier Donald Tusk pozwoli na powyższe działania wobec organizacji realizującej zadania ustawowe państwa polskiego?
Premier Donald Tusk nie jest głupi, by wysłuchiwać jojczenia kłamcy i narcystycznego celebryty, którego zachowanie i zakłamana oraz niskich lotów propaganda wzbudza jedynie zaniepokojenie o jego stan psychiczny.